Dzień dobry, dzień dobry. Sklep z serwetkami wita ponownie w swoich progach. Szanowni Państwo, adres serwetki-cudaniewidy.pl. Tam znajdziecie największa cudeńka serwetkowe świata. Ale dziś tak nietypowo, ale powiem uczciwie, że coraz więcej przykładam i serca, i chęci, i repertuaru, jeśli chodzi o dekoracje do tych serwetek, czyli wszelkiego rodzaju drewno. Ale na początek oczywiście muszą być serwetki. I już pokazuję i objaśniam, jakie mam do Państwa dziś pytanie. Szanowni Państwo, na pewno znacie serwetki folkowe, tam łowickie, kaszubskie, góralskie. Znacie również serwetki z wizerunkami miast Gdańsk, Kraków, Warszawa. Jeśli nie, zajrzyjcie do sklepu serwetki-cudaniewidy.pl. Była nawet serwetka z piłkarzem Robertem L. i jeszcze innymi piłkarzami. Dosyć szybko się sprzedała. Były serwetki w Królów Polskich, ale mam takie pytanie. Proszę bardzo, to są serwetki z flagami państw. Niemcy, Wielka Brytania, no zależy jak patrzeć, Francja albo Holandia, Włochy albo Węgry, albo Legia Warszawa. Tutaj mamy taką namiastkę USA, tutaj mamy Szwajcarię, jeszcze były serwetki Portugalii, Hiszpanii, jeszcze Szkocja nawet się trafiła, oczywiście skandynawskie kraje, ale tak szczerze mówiąc, do tej pory nie widziałem serwetek w barwach Najświętszej Rzeczpospolitej, w barwach Lechickiego Imperium, czyli w barwach biało-czerwonych. Proszę powiedzieć w komentarzach, albo w mailach, albo jak Państwo przyjdziecie na zakupy w prywatnej rozmowie, czy to byłby jakiś grzech, gdyby były serwetki po prostu biało-czerwone, czy była to by jakaś bezeceństwo, barbarzyństwo, czy może kompletnie rzecz niepotrzebna. Taki mam pomysł, żeby może namówić któryś z producentów produkujących serwetki w Polsce, żeby być może taką serwetkę zrobili. Jak widać, za granicą producenci robią jak najbardziej serwetki flagi i to prawdopodobnie na jakieś święta narodowe, na jakieś uroczystości urodzinowe, tak jak na przykład w Skandynawii czy w Danii używa się serwetek narodowych właśnie w celu jakby zwiększenia majestatu tych uroczystości. Dobra, to byłoby tyle o serwetkach, a dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować rzecz, którą coraz bardziej się przykładam, coraz bardziej mnie cieszy i coraz bardziej się sprzedaje. To jest drewno. Był już jeden film, gdzie pokazywałem tacę i skutecznie uderzałem się po głowie. Tym razem nie będę tego robił. Pokazuję. Pięknie pachnąca drzewo z polskiej puszczy. Świetnie wykonane. Proszę bardzo, tu się nic nie dzieje. Żadnych zaderek, nic, proszę bardzo, elegancko. Tace. Bardzo fajna rzecz do ozdoby. Serwetki przyklejamy, lakierujemy odpowiednim lakierem i już możemy swoim najbliższym, proszę bardzo. To co prawda dzisiaj nie mam kanapek, ale mam, proszę bardzo, szklaneczka, pyk i już zaniesione, prawda? I elegancko wygląda. Co tu jeszcze mamy? To jest akurat nowość, którą wziąłem na spróbunek. To prawdopodobnie będzie pudełko na jakąś kolię, diadem, może sznur pereł. I to mamy tak, to mamy tacę. Co mamy jeszcze? Mamy jeszcze z pudełek takich bardzo fajną rzecz, gdy idziemy na przykład na ślub albo komunię, albo na jakąś uroczystość do chrześniaka, pakujemy tutaj, proszę bardzo, czy ja mam jakieś pieniądze w ogóle przy sobie? No mam. I proszę bardzo, pakujemy, cyk i zdobimy i już od razu jest świetny upominek na długo <clears throat> zapamiętany. To oczywiście można dać jakąś dedykację, datę. Oczywiście wszystko to od razu lepiej wygląda. Kolejną porcją, którą po prostu to jest jakieś szaleństwo, to jest autentyczne szaleństwo, to są chusteczniki, które Państwo doskonale znacie, na pudełka. Kupowane prawdopodobnie w sklepach marketowych czy drogeriach. Tutaj mamy chustecznik kwadratowy, cieszący się coraz większą popularnością, też do ozdobienia. Proszę bardzo. Nic. Nic, proszę. Nic. Nic się nie dzieje. Także pięknie zrobione, świetnie wyszlifowane, wysokiej jakości drewno. Co mamy tutaj jeszcze? Tutaj jeszcze chciałbym Państwu pokazać <clears throat> kolejną naszą porcję. Rzecz, z której też się cieszymy i która coraz bardziej się cieszy popularnością. Komplet pudełeczek.
Proszę uprzejmie. Powiem tak. Te największe cieszą się popularnością w Polsce, te <laughs> mniejsze cieszą się popularnością za granicą. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Naprawdę nie wiem. A przecież nie będę klientek pytał, dlaczego nie kupujecie tych większych, tylko te mniejsze i na odwrót. Polecam, to też to jest wielkość serwetki, także można tutaj, proszę bardzo, na przykład, o proszę, to jest wielkość serwetki, więc i łatwiejsze dekupażowanie, ozdabianie, bo praktycznie nic nie trzeba robić, nic nie trzeba wycinać, tylko pykes, wrzucamy całą serwetkę i już mamy piękną ozdobę. Oczywiście to są odpowiednie jeszcze lakiery, kleje, efekty. Wszystko to jest dostępne w sklepie serwetki-cudaniewidy.pl, tylko wejdźcie w odpowiednią kategorię. Jeśli drzewo, to drewno, jeśli media, to ja teraz zmieniłem nazwę, to się nazywa lakiery, kleje, media? Jakoś tak. Na stronie normalnie dostępne. Co mamy jeszcze? Aha, z chusteczników. Z chusteczników mamy jeszcze drugi rodzaj chustecznika. <clears throat> Proszę uprzejmie. I to też jest chustecznik wysuwany, z tym, że on jest po prostu do dużo popularniejszych i bardziej powszechnych. O, no, proszę bardzo, to nic nie lata. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, jest elegancko zrobione, tak samo wyszlifowane. Tutaj nie ma w ogóle się co. Pięknie pachnie puszczą. Co tu jeszcze mamy? Proszę bardzo, tutaj mamy jeszcze też fajną rzecz, która też się ładnie sprzedaje, coraz ładniej. Ona występuje w dwóch rozmiarach. W dwóch rozmiarach i no, myślę do owoców wyobraźni. Cóż tu możemy zrobić? To może być po prostu fajny dodatek do prezentu, upominku. Piszemy dedykację, wiersz, czy jakieś tam modne słowa, że w tym domu panuje przyjaźń, spokój i miłość. Powieszamy sobie pyk, albo z dedykacją, że tego i tego dnia ten Stefan i Helena wzięli ślub, no i tak dalej, i tak dalej. Fajna rzecz, w większych rozmiarach, mniejszych rozmiarach, polecam. Cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Także można zrobić fajną, elegancką dekorację. Coż to jeszcze chciałem Państwu pokazać? Tace duże czy średnie tace też wzięliśmy? Wzięliśmy średnie tace. To chyba tutaj będą średnie tace, tak. No to tace, jak mówiłem, są w różnych rozmiarach. Mamy większe, mamy mniejsze. Najbardziej popularnością to są te największe. Tu mamy, proszę bardzo, rozmiar mniejszy. Możemy sobie zrobić komplet na przykład. <clears throat> Tą mniejszą, no wiadomo, ze względu na mniejsze rozmiary, na przykład do łazienki, ta większa, chociaż nie, no większa do łazienki, żeby sobie na wannie na przykład postawić. O, bardzo dobry pomysł. <clears throat> No tak, jakieś poprzeczki. Muszę powiedzieć swojemu producentowi, stolarzowi, czy nie ma takich właśnie tac do wanny na przykład. Cóż tu jeszcze mamy? Czy mamy coś jeszcze do pokazania? To wziąłem, to wziąłem, to chyba wszystko. To są... Aha, to jest nowość. To jest nowość. To jest nowość. Jeszcze tego nie widziałem, także nie wiem, jak się będzie sprzedawało. Bo wzięliśmy tak na próbunek. I o takie... No nie wiem, na co to może być, powiem szczerze. Na nóż elegancki, na pistolet. No, na pistolet jakiś taki płaski może być. Nie wiem. Jak coś wymyślę, to dopiszę w komentarzach, albo może Państwo coś wymyślę, do czego by to można użyć. Bardzo poproszę o Wasze komentarze, o Wasze lajki, przede wszystkim Wasze subskrypcje, bo to jest bardzo dla mnie ważne, żeby kanał i to całe nasze... O, to jeszcze jest jedno, to jest jeszcze jedno, które też się cieszy popularnością, a byłem w ogóle w szoku, bo pierwszą partię dostałem zupełnie niechcący. Tu jest, o, miejsce na magnesik, do tego dołączony jest magnes, także tutaj dzióbek, tutaj dzióbek i pak zamyka. A do czego to jest? Szanowni Państwo, to jest do słodyczy. Każdy lubi słodycze, ja też uwielbiam słodycze, ale staram się ich nie dotykać. Mam nadzieję, że już niedługo będzie to widać. A to jest do takich słodyczy tam. Tam jest taki słynny motyw, że panie się cieszą, jak jedna drugiej daje, albo na przykład pan przynosi pani i pani też się cieszy, albo wnuczka daje babci te pudełeczko z tymi czekoladkami i też się cieszy. A tu można zrobić to dużo bardziej elegancko, ozdobić z jakąś dedykacją, z jakimś ulubionym motywem i jest jeszcze, jeszcze fajniej. No dobrze, to chyba tyle na dziś. Tak mi się wydaje, że nic więcej tu już nie wymyślę. Aha, no, wymyślę. Cóż jeszcze wymyślę? Szanowni Państwo, przecież wieszaczki. Na pewno w szafie zawsze brakuje wieszaczka. <clears throat> Więc mamy tutaj taki właśnie elegancki do ozdoby, z dużą ilością miejsca do ozdoby. Do tego oddzielnie wkręcany dzióbek, żeby, już nie będę wkręcał, żeby to nie zepsuć. No i tak samo może być upominkiem, fajnym prezentem dla najbliższych, dla przyjaciółki, dla kolegi czy dla babci. No chyba już nic więcej mi nie przychodzi do głowy. Cóż mógłbym jeszcze z Państwu z tego drewna pokazać. Wejdźcie Państwo na stronę kategoria drewno. Zobaczcie, że nie samą serwetką człowiek żyje, chociaż praktycznie samą serwetką człowiek żyje. To tyle na dziś. Pozdrawiam serdecznie. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia.